Uwagi techniczne co do naszych zawodów.
Dzisiaj ten sam zawodnik, Marek Drozdek, wielokrotnie Polski tutaj przed latami, przerąbuje ten młotek 23 sekundy. A najlepszy na świecie zawodnik Amerykanin przerąbuje 14 sekund.
Czerwonym Kacper z numerem 1, Amelka z numerem 2. Zawodnicy gotowi?
Państwo widzicie, to jest
Uwaga! I puszczamy rakietę, proszę Państwa. Uważam za zawody Firefighter otwarte! I ruszyły dzieci. Pierwszych dwóch zawodników. Pierwsza para jest już na starcie. Amelka wspięła się bardzo szybko na naszą klatkę schodową. Zjazd, ma, widzę doświadczenie. Ma doświadczenie. Proszę bardzo, zjazd teraz podbiega do maszyny. Próbuje wyłamać drzwi. Młotek jest lekki, bo waży 2 kg. 4 kg ten klocek, który musi wyłamać. Przesunęła klocek, tak. Myślę, że wystarczy. Wystarczy. I zgodnie z kierunkiem, strzałeczkami biegnie slalomem teraz między gaśnicami. Jest to symulacja mieszkania, którego nie zna rozkładu pokoju. Mieszkanie jest zadymione. Odnalazła teraz pożar i próbuje go ugasić. Będzie teraz będę musiała wcelować ten niewielki otwór i nalać wodę do tego. Tak, proszę Państwa, tu będzie mokro, niestety. Tu będzie bardzo mokro. Biegnie teraz do manekina, swojego kolegi, który musi go ewakuować. Tak, proszę Państwa, Amelka już zbliża się do końca. Kacperek jest przed nalewakiem. Brawa dla Amelki, proszę Państwa, nie słyszę żadnego dopingu. Brawa dla Amelki! Zapraszam Cię, Amelka, do siebie. Jako pierwszy zawodnik, który ukończyłaś nasze zawody, i to w dodatku dziewczynka, otrzymujesz ode mnie dodatkowe prezenty. Zapraszam Cię tutaj. Jako nagrodę ode mnie otrzymujesz dyplom. Proszę bardzo. Dyplom strażaka. Poczekaj, kochanie, muszę Ci zabrać tylko twój numerek startowy, który na pamiątkę przykleję Ci do dyplomu. Gratuluję. Jak Ci się podobały zawody?
Drugą kieszeń na drugiej desce przerąbuje tę wodę 20 cm. Proszę Państwa, w Polsce, w Europie niewiele
Kacperek, tak? Kacperek, weź sobie. Najpierw Kacperek, dostaniesz ode mnie pięknego odblaskowego misia. Proszę bardzo. Dostaniesz ode mnie dyplom strażaka. Proszę bardzo. I oczywiście medal strażacki ufundowany przez Komendę Główną Państwowej Straży Pożarnej z okazji 20-lecia. Poczekaj jeszcze, Kacperek, mam dla Ciebie prezent dodatkowy jeszcze za to, że jesteś pierwszym chłopcem, który startuje, dostaniesz ode mnie kulę rangerską. Proszę bardzo. Zapraszam kolejnych zawodników. Zawodnicy nie przechodzą tędy. Wróćmy. Zapraszam tędy.